Stary, chciałbyś porozmawiać o otworach, szparkach, dziurkach i czym to robić? Lepiej trafić nie mogłeś. No to zaczynamy! Okej, teraz tak na serio o otworach, powiedzmy w oponach, felgach, bo to jest naprawdę dosyć ważna i dosyć istotna rzecz w świecie RC. I zanim Ci pokażę, czym najfajniej zrobić, to przejdźmy trochę przez cały tych przekrój opon, felg. Generalnie mamy opony, które już mamy na modelach, są to już sklejone, tak, przeważnie w modelach RTR, albo możecie kupić sobie już sklejone, albo możemy też kupić oddzielnie felgi, opony, wkładki i samemu się bawić sklejanie, składanie tej opony. I ta wersja druga jest trochę chyba lepsza, bo więcej rzeczy nas uczy i łatwiej porobić otwory, a otwory, moi drodzy, są dosyć ważną rzeczą w oponach. Zacznijmy od modeli typu RTR, takie, które kupujecie gotowe do jazdy. Te modele przeważnie nie mają żadnych otworów porobionych w oponach. Jedynie co posiadają, też nie zawsze, ale przeważnie są opony w felgach. Tutaj wewnątrz porobione jeden bądź dwa otwory, zależy jaka felga, jakiej firmy. Ale powiem Wam szczerze, że te otwory robione w felgach to właściwie są takie, szczerze mówiąc, do niczego. Większość z Was i tak nie jeździ wewnątrz na hali, na przykład na zawodach, bo to jest ok, jak jeździmy sobie wewnątrz, tak, gdzie nie ma jakiegoś zbytniego syfu, wody itp. itd. Te dziurki są też, tutaj jest taka jedna malutka, po to, że nam powiedzmy opona jak uderza, to powietrze nam stąd wyleci, tak? Z tej opony nie robi się, jest po prostu bardziej to powietrze zejdzie, nie to, że jakbyśmy na przykład nie było żadnego wyjścia, żadnej dziurki, no to jest taki efekt, jakbyśmy balon ściskali, tak? Ściśniemy go, ale to nie jest takie ugięcie, jak powinno być. I o wiele lepiej zrobić sobie otwory w oponach i powiedzmy, jak się robi otwory w oponach. Powiedzmy, zacznijmy od tego, od modeli typu już tam RTR, gdzie mamy <laughs> gotowe opony, fajnie zabrzmiało, gdzie opony są założone, sklejone. Musicie w ogóle wiedzieć, że <clears throat> w tych oponach, które są gotowe, już sklejone, różnie, jak to się mówi, jak się śmieje, rączki my friendów sklejają raz lepiej, raz gorzej. Samemu też można raz lepiej, raz gorzej skleić opony i nie zawsze wszystko tu dokładnie dolega. I do opony zawsze się dostaje syf, w jakiś sposób zawsze dostaje się jakoś woda, oczywiście jak jeździmy na zewnątrz, i otwory dobrze porobić. I dobrze porobić w oponach. Dlaczego? Ponieważ, mówię, zawsze się coś tam nazbiera. Jeżeli tutaj mamy otwory tylko w feldze, no to powiedzmy jak koło się kręci, to działa siła odśrodkowa, tak? Więc to wszystko nie będzie tutaj wylatywało w wewnętrzną stronę, tylko będzie wszystko dążyło na zewnątrz, tak jak działa siła odśrodkowa. Więc jak porobimy powiedzmy dziurki tutaj w oponach, to zawsze nam ta woda i ten syf, piach jakoś wyleci.
I teraz, jeżeli powiedzmy mamy już opony założone na felgi, gdzie już kupiliśmy, to sobie dobrze sprawdzić, czy jest przeważnie nie ma, ale jak robić to powiedzmy szpikulcem, takimi rzeczami nie ma sensu robić, no bo tylko przebijemy tą oponę i nie zrobimy właściwie małego otworka. Dobrze wziąć coś typu, no nawet jak są bity, heksy, tak, podgrzać, nagrzać nawet zapalniczką i powiedzmy zrobić dziurkę, żeby była malutka dziurka, żeby ta dziurka była troszeczkę nawet widoczna, nie to, że tylko takie przebicie, bo przebiciem woda i piach nie będą miały bardzo utrudnione to, żeby się wydostać. A jak już będzie jakiś malutki otworek, to o wiele łatwiej. Czy to się rozrywa? Nie, to się nie rozrywa. Spokojnie możecie sobie robić te otwory przeważnie w oponach, gdzie chcecie, gdzie się robi. Moi drodzy, najczęściej najlepiej to robić 2 lub 4 otwory, tak? Robimy sobie, mówię, jak już bierzecie taką gotową oponę, no to najlepiej mieć coś i mówię, najlepsze będą wtedy heksy, tak? Jak powiedzmy 2,5 albo trójeczka, nagrzać mocno, żeby powiedzmy przepalić tą gumę. Trzeba też uważać na wkładkę, ale to mówię, tam pal licho wkładce, to się nic nie stanie. Przepalić i tak zrobić, żeby był malutki otworek. I robimy tak, robimy, różne są sposoby. Ja robię, zależy jak się uleży. Robimy powiedzmy jeden otwór tutaj, tak? O, powiedzmy jak tu są oczka, o, tu jeden otwór, drugi robimy po przeciwległej stronie i co najmniej robimy sobie dwa otworki, a najlepiej zrobić 4. Tu dwa, a pozostałe dwa robimy tak, że o, tu widzicie tutaj tak porówno, jak równe kąty mamy tak po 45 stopni. I można robić po środku. Jest jeszcze taka drugi, mój kolega <laughs> dobry tak robi. Też nieraz tak robię, że posłuchajcie, robię sobie otworek nie po środku, tak po środku opony, tylko robię sobie tu, tak, z tej strony, po przeciwnej stronie, robię po przeciwnej stronie, ale tak, tak, z przeciwnej strony koła, czyli po bokach opony, tylko że tutaj z tej, a z drugiej tutaj i jeszcze sobie robię tak samo, powiedzmy, tak jak co 45 stopni jeszcze z tych boków. No i to jest taki sposób, bo mówię, no warto robić, bo wtedy też powiedzmy, znaczy z balonowaniem, to odpowiedź akurat jest do filmu, gdzie było balonowanie, też trochę mniej opona balonuje, troszkę, no bo tam zawsze wiadomo jest powietrze coś i to powietrze też wszystko to na zewnątrz dąży i to wszystko i powoduje rozciąganie. A mówię, najważniejsze jest to, żeby miał ten piach i syf gdziekolwiek wylecieć. O wiele lepsza jest... A, i jeszcze, i wtedy jak już zrobicie na zewnątrz sobie te otworki, to pamiętajcie, lepiej sobie zakleić te otwory, które są w felgach, ponieważ przez nie dostaje się woda i syf. A po co wam się ma dostawać, jak to ma generalnie tamtego nie być, tak? Tego syfu i wody, więc wtedy warto sobie wziąć jakąś tam taśmę, coś i te dziurki, które są w feldze, zakleić. Mówię, Ja na przykład jeżdżąc na hali, mój kolega na przykład w oponach do Bagusa, gdzie się jeździ na zawodach na hali, robi sobie otworki, bo uważa, że mniej balonuje, dla niego to jest lepiej, fajniej. Ja nie robię, mnie to nie przeszkadza i ten. Teraz druga sprawa, kiedy sklejamy sobie opony i pokażę Wam, co jest najfajniejszego do robienia otworów. Znaczy, różnymi rzeczami można robić sobie otwory. Można tak samo wziąć sobie jakiegoś pręta, pręcika, nagrzać, podgrzać i robić te otworki. Ale moi drodzy, najlepsze do robienia otworów <laughs> w gumach są wszelkiego rodzaju dziurkacze do robienia otworów w skórze, w paskach i tak dalej. Ja sobie tu kiedyś taki kupiłem, widzicie, tu mamy to kółeczko, możemy sobie przekręcać i powiedzmy różne otworki robić i to jest bardzo fajne. Tutaj nie mam opony, ale powiedzmy bierzecie sobie oponę, ciach tutaj i pyk. Czasami mówię, zależy jaki dziurka trzeba przepchnąć, ale naprawdę to robi bardzo fajne otwory w oponach i to nie jest drogie, więc jeżeli sobie kleicie sami, robicie opony i tak dalej, to warto coś takiego mieć i mówię, to naprawdę bardzo fajnie robi. Mówię, wszelkiego rodzaju dziurkacze są idealne. Ten jest fajny, bo taki zautomatyzowany, trochę ciach, ciach, ciach. Czasami trzeba tutaj, jak tak się zrobi, tego trochę dopchnąć, bo guma jest trochę bardziej taka elastyczna od skóry. I posłuchajcie, i tu macie, widzicie, różne takie powiedzmy końcówki na różne otwory. Także mówię, otwory są ważne w oponach, ponieważ pozwalają na to, żeby wyleciał syf, bo nieważne jak mamy sklejoną oponę, to zawsze się tam coś dostanie, jeżeli jeździmy po dworzu, po piachu, gdzie się kurzy i tak dalej, zawsze się tam coś dostanie, to jak się dostanie, to ma szansę wylecieć. No i przede wszystkim jak po kałużach, po wodzie jeździcie, to woda, która tam w środku się nazbiera, też ma łatwiejszą drogę, żeby stamtąd się wydostać, no i trochę łatwiej potem też gąbka w środku schnie. No także moje na ten temat wszystko. Jak Wam się podobało, to nie zapomnijcie dać co? Obserwacji, serducha, udostępnień itp. itd. Wszystkiego najlepszego Wam życzę. Trzymajcie się!